Razem z Biedronką i Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy kup wyjątkową czapkę, która pomaga. Cały przychód z jej sprzedaży wesprze trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Miej serce do pomagania. Biedronka. Gramy razem. Graj razem z Biedronką i Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Kup wyjątkową czapkę, która pomaga. Cały przychód z jej sprzedaży wesprze trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Miej serce do pomagania. Biedronka. Gramy razem.
Więc to jest to niezatapialne cudo. Nawet sam Pan Bóg nie da mu rady. Serce oceanu. Nie ma rzeczy, której nie mógłbym ci dać. Narysuj mnie w tym. Dobrze? Tylko w tym. Góra lodowa na wprost.
Obsypany Oscarami melodramat wszechczasów. Titanic. W niedzielę o dwudziestej.
Dwie rodziny na pięć dni zamienią się życiowymi rolami i budżetem.
Pieniędzy nie liczę, tyle ile potrzebuję, tyle mi daje. <laughs> Także
Zawsze kupujemy tańsze produkty z przeceny, z jakiejś promocji.
Czy udział w programie odmieni coś w ich życiu?
Nie chcę płakać.
Tu jest po prostu brudno.
Chciałabym, żeby pomogła mi pani odzyskać moje najmłodsze dzieci, ponieważ są w domu dziecka.
Bogaty dom, biedny dom. We wtorek o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Cześć, Arnold. Czy wiedziałeś, że bieżnia